Coca-Cola Zero prezentuje Poranny WF. Niemożliwe staje się możliwe.
Wiersz w Polskim Radiu Eska Rock wygłosi dla Państwa Jakub Wojewódzki oraz Sufler. Proszę.
Ktokolwiek na mnie nie zagłosuje, poddany będzie karze, codziennie na 8 godzin będzie chodził na
Plażę.
Wiecie, gdzie pójść, jeśli prezydentem się okaże? Polacy, won na!
Plażę.
Ilekroć jajka na twardo sobie smażę, zdejmuję bokserki i wędruję na
Plażę.
Czego takie smutne macie mordy oraz twarze? Zapraszam wraz z PiS-em na intelektualną
Plażę.
Jeśli dojdę do władzy, to o takim stanie marzę, klub Platformy Obywatelskiej będzie pusty jak kubańskie
Plaże.
Przysięgam, że jeśli wygram, zmiażdżę was wszystkich i się odważę, a potem pójdę spokojnie wspominać rodzinę na
Plażę.
Ja wam obiecuję, ja Platformę wzrokiem ukażę, jak tylko na nią spojrzę, to porażę. Kiedyś tam, gdzie była dżungla, dzisiaj są
Plaże.
Ja tak jak ten w sweterku, wszystkiego wam zakażę. <laughs> Zakażę nawet chodzić wam na polskie
Plaże.
O Jezus, no zabiłeś mnie.
Coś ci przychodzi jeszcze do głowy?
<laughs> Nie mam już rymu do plaży.
Plaże, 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 plaże.
Ora!
Poranny wojewódzki i figurski. Poranny WF. Ćwiczę już od 8 do 10. Codziennie rano w Eska Rock.
Więcej na www.eskarok.pl.